Bardzo chętnie <clears throat> zgodziłem się, aby opowiedzieć moje spotkanie, można nawet powiedzieć moją współpracę artystyczną z Janem, nie, z Karolem Wojtyłą, kardynałem Karolem Wojtyłą. Co przypominam jeszcze lata 70., może nawet i wcześniej. To się zaczęło tak, że ksiądz kardynał oczywiście świetnie współpracowali z naszym księdzem proboszczem Adamem Ziębą. Było to może w latach, dokładnie nie pamiętam, ale można powiedzieć, że 70., początek lat 70., gdzie kardynał Karol przyjechał do nas, do parafii na bierzmowanie. Oczywiście wydarzenie było ogromne, bo jak dawniej, że kardynała, w ogóle biskupa w parafii przyjmowało się z ogromną radością. Nie mówię z pompą, ale z radością. Jakoś oczekując od tego gościa jakiegoś tutaj szczególnego błogosławieństwa. I było tak, że kardynał przyjechał na bierzmowanie, ale przyjechał w Wielkim Tygodniu. No bo tak z czasem wynikało, że... A ja już wtedy oczywiście prowadziłem taki zespół pieśni i tańca Pod Skalę w Zielonkach. Oczywiście później on się przeobraził w kabarecik słynny Pod Skalę, ale tu już szczególnie chodzi o ten właśnie zespół. I sądząc i wiedząc, że ksiądz kardynał bardzo lubi sceniczne oprawy swojej wizyty, dlatego przygotowaliśmy na 15 minut taki program artystyczny. Oczywiście przyśpiewki nasze, regionalne, tu zielenieckie, i chcieliśmy się pokazać księdzu kardynałowi. No ale Wielki Tydzień, no to któż powie, że panie Władku, proszę się wstrzemięźliwości troszkę, nie? Tak by każdy powiedział. Ale nie kardynał.
Podchodzę, może w tym samym miejscu, gdzie teraz jest tak zwana stara dzwonnica koło kościoła naszego, i ksiądz kardynał spaceruje wokół kościoła. Ja podchodzę i mówię tak, takim głosem troszkę bojaźliwym, co powie. Proszę księdza kardynała, krótko powiem. Mamy przygotowany program artystyczny na 15 minut. Czy godzi się to wystąpić w Wielkim Tygodniu? Wyobraźcie sobie Państwo, on się popatrzył na mnie, uśmiechnął się i lewą ręką mnie w plecy walnął. Mówi: Władek, rób to na chwałę Bożą. No to ja miałem już <laughs> przepustkę do tej naszej maleńkiej, to był taki pokoik, może to było coś w rodzaju, tam się lekcje religii odbywały, jakieś spotkania małe, to po prostu małe pomieszczenko było. Tam, gdzie stał przedtem jeden z ołtarzy, tych pięciu ołtarzy, co jest dookoła kościoła, i tam była ta salka, taka do nauczania religii. I tam wystąpiliśmy przyśpiewki, grania, śpiewania. Wszyscy byli zadowoleni na chwałę Bożą. No to był taki tylko moje spotkanie. Bardzo cenię i pamiętam i zawsze wspominam, gdy podchodzę pod pomnik Jana Pawła II w Zielonkach, to zawsze, może się nie modlę do niego, ale <laughs> mówię, przecież święty Janie Pawle, przecież mnie klepałeś tu po plecach. Przecież my się znamy. Ty wiesz, wierzę, że się wstawiasz za nami, za parafią. Dlatego tutaj też na chwałę Bożą zawsze śpiewamy, czy w chórze, czy na różnych okazjach, takich jak Boże Ciało, czy procesje rezurekcyjne, czy Triduum Paschalne. No teraz oddaję, Jasiu, zabierz głosu, bo Jasiu znowu trudnił się bardziej w orkiestrze parafialnej.
No więc moje osobiste spotkania na początku z Karolem Wojtyłą też właśnie było na kanwie orkiestry. I właśnie pierwsze moje spotkanie, właśnie to, co tu pan Władysław powiedział. Pierwsze moje spotkanie było właśnie na imieniny księdza kardynała Karola Wojtyły na Franciszkańskiej 3. Była orkiestra, było Podskale, no i była starszyzna Zielonych.
I to było moje pierwsze spotkanie. Przyjęci byliśmy bardzo miło i w ten czas bodajże, jeśli mnie pamięć nie myli, lub przy innej okazji nieodległej, właśnie ksiądz kardynał zaprosił nas, żebyśmy uczestniczyli w procesji na Skałkę, w której to corocznie prawie, z małymi wyjątkami, przez wiele, wiele, wiele lat braliśmy udział. Moje spotkania kolejne były później, bo ksiądz kardynał, będąc arcybiskupem metropolii krakowskiej, odwiedzał Zielonki kilkakrotnie. Potem było takie spotkanie, pamiętam z tego taką właśnie ciekawe zdarzenie, może troszkę też śmieszne, bo to było właśnie to samo spotkanie, co tu kolega Władysław powiedział, że pod skalę tam dawało występ na salce, a myśmy się spotkali na tej drewnianej dzwonnicy, na której w tej chwili jest ołtarz polowy. To było wieczorem, pora taka już szarawo się robiło i zostało zorganizowane oświetlenie. Prymitywne. To była taka żarówa, jak to się mówi, o 500. No i tam to było spotkanie takie z kardynałem, jako z oazą naszej młodzieży z Zielonka. No i my, ponieważ wiedzieliśmy to już przez naszego dyrygenta, nieżyjącego obecnie już świętej pamięci Zbigniewa Garstkę, że ulubioną pieśnią jest właśnie barka. No i myśmy się nauczyli tej barki śpiewać. Oczywiście po tym spotkaniu tam zaczął padać deszcz, więc żeśmy się wszyscy skryli na tej drewnianej dzwonnicy. No i oczywiście po krótszej czy dłuższej rozmowie, dyskusji z księdzem kardynałem, zaczęliśmy śpiewać tą barkę. Oczywiście w śpiewie bardzo aktywnie brał udział ksiądz kardynał. No, głos miał bardzo piękny, zresztą ciekawe zawsze śpiewał, bo zawsze próbował w tercjach śpiewać, po prostu brał, nie śpiewał, raczej uciekał na drugi, trzeci głos nawet. No i fajnie to wszystko się odbywało, bośmy pięknie śpiewali, żarówka świeciła i w pewnym <laughs> momencie powiał wiatr, no i jakaś kropla deszczu nieopatrznie spadła na tą żarówkę, na tą 500.
która po prostu się rozleciała, pękła. No i zrobiło się ciemno. No i było troszkę śmiesznie, bo okazało się, że myśmy się nauczyli śpiewać tej barki, ale z tekstu. A ponieważ już było ciemno, no i ksiądz kardynał został przy śpiewie sam. <laughs> No i tak to wyglądało. Potem wielokrotnie spotykaliśmy się jeszcze właśnie na tych zaproszeniach na procesji z Wawelu na Skałkę. No i potem oczywiście moje osobiste przeżycie to było pielgrzymka do Rzymu, już do Jana Pawła, do papieża naszego, obecnie świętego Jana Pawła II. Więc powiem szczerze, z żoną nie planowaliśmy tego wyjazdu, to było dość kosztowne w ten czas, ale tak się złożyło, sytuacja wyjątkowa, że zrobiły się dwa miejsca. Zrobiły się dwa miejsca. Ksiądz świętej pamięci Durzyk zadzwonił, czy byśmy jednak się nie zdecydowali jechać na tą pielgrzymkę do Rzymu. No i podjęliśmy z żoną decyzję, że jedziemy. Oczywiście potem były perturbacje takie, no bo przygotowania to w ten czas to były czasy inne. Przypominam, wyjazd miał być we wrześniu 1981 roku. Wiadoma sprawa, to wszystko trwało, załatwiane przez Odwis, lot samolotem, ale w maju, wiemy, 13 zamach na Ojca Świętego. No i była konsternacja, bo nie wiadomo było, co dalej robić. No ale podjęliśmy decyzję, czy powiedzmy, to była wspólna, no w każdym razie podjęto decyzję, że pielgrzymka się odbędzie, bo te sprawy już po prostu zaszły za daleko, także trzeba było jechać. No i polecieliśmy na tą pielgrzymkę. Ojciec Święty w ten czas po leczeniu, po powrocie częściowym do zdrowia, nie wrócił do Watykanu, tylko był w Castel Gandolfo. No i myśmy tam w Rzymie żeśmy wylądowali i mieliśmy w środę być w Castel Gandolfo właśnie. I pamiętam to, jak w drodze do Castel Gandolfo z Rzymu wziął mikrofon do ręki ksiądz świętej pamięci Durzyk, nasz ówczesny proboszcz, i mówi tak: słuchajcie Państwo, to jest, mówi, może grzech to, co ja do was chcę powiedzieć, ale mówi, jeśli to nawet jest grzechem, to niech mi Pan Bóg wybaczy, bo nie mam złych żadnych intencji w tym. Pomódlmy się za to, żebyśmy się spotkali z Ojcem Świętym.
I proszę Państwa, tak się stało. Tak się stało. Była delegacja z wieńcem dożynkowym, z takim małym dywanikiem w stylu krakowskim. Oczywiście wszyscyśmy byli w strojach krakowskich, grupa była. No i po ogólnej audiencji z okna w Castel Gandolfo wyszedł ksiądz Stanisław Dziwisz, ponieważ była jeszcze jedna pielgrzymka ze Środy Wielkopolskiej, która stała z drugiej strony pałacyku na ulicy, więc Ojciec Święty przeszedł na drugą stronę pałacu, a ksiądz Stanisław Dziwisz wyszedł i powiedział tak: proszę Państwa, szykujcie się, idziemy do góry. No po prostu łzy w oczach zatykało nas. Samiśmy nie wierzyli w to, że po prostu do tego doszło. Ale faktycznie miało to miejsce. Miało to miejsce i bardzo żeśmy to wszyscy przeżyli. Natomiast, żeby nie przedłużać, no cóż, no moje osobiste spotkania potem brałem udział w spotkaniu na Skałce w 1979 roku w czerwcu. I w ten czas właśnie staliśmy obok ołtarza. Na dole ołtarz był taki, konstrukcja wysoka. I w pewnym momencie Ojciec Święty zwrócił się do nas jako do orkiestry dętej z Zielonek. Poszedł w naszym kierunku, no i myśmy mu zagrali oczywiście 100 lat. No i tak to było. No aplauz był niesamowity. Tak powiedziałem, przeżycie to trudno nawet jest w tej chwili opowiedzieć, bo to już lat troszeczkę minęło, ale to zostało w pamięci i tego. Natomiast jeszcze potem była następna sprawa, to podjęto decyzję w Zielonkach o wybudowaniu pomnika Jana Pawła II, który jest do chwili obecnej przed kościołem, widnieje. No i była również inscenizacja z tego tytułu przygotowana przez taki kolektyw, właśnie też na bazie tutaj kolegi Władysława. Było to poprowadzone. Także zostało nam to wszystko w pamięci i również po prostu bardzo dobrze się stało, że ten pomnik stoi. Zresztą nie tylko pomnik, bo w pewnym okresie czasu podjęto decyzję, społeczeństwo w zasadzie tak troszeczkę wymogło na władzach gminy, no ale była taka potrzeba wybudowania szkoły podstawowej i po pewnym czasie, kiedy ta szkoła już powstała, czy zaczęła powstawać, powiedzmy szczerze, bo ona była w dalszym ciągu rozbudowywana, przybrała imię Ojca Świętego Jana Pawła II. I z tego się bardzo cieszymy, z tego się bardzo cieszymy. Po prostu jest to dla mnie wielka satysfakcja, że miałem osobistą możliwość spotkania się z księdzem kardynałem, a potem już z Ojcem Świętym, czy to w Rzymie, czy to w Krakowie, bo braliśmy udział prawie we wszystkich jego wizytach, kiedy gościł w Krakowie jako orkiestra. Graliśmy i na Skałce, graliśmy i na rynku, graliśmy również przed oknem, tak, na Franciszkańskiej.
Przed oknem.
Także po prostu, mówiąc to tak na żywo, jest to trudno tak w ogóle uporządkować. A jeszcze wrócę właśnie do pielgrzymki w Rzymie, że jeszcze drugim zaskoczeniem wielkim było, bo w środę w Castel Gandolfo była audiencja ogólna. Natomiast myśmy po tej audiencji ogólnej zostali zaproszeni na prywatną mszę Ojca Świętego w jego kaplicy w Castel Gandolfo. I to było w sobotę przed naszym odlotem z Rzymu. I tam też po prostu strasznieśmy tą mszę przeżyli duchowo. Po prostu biorąc udział w niewielkiej odległości od osoby Jana Pawła II, w to jego skupienie po prostu na modlitwie. I kiedy przykładowo myśmy zostali zaproszeni i myśleliśmy, że jak msza się skończy, to tak nam powiedziano, jeśli się do nas Ojciec Święty nie zwróci, to mamy po cichutku opuścić pałac, wyjść. A myśmy czekali, czekali, wyszliśmy, a tu za chwileczkę wychodzi ksiądz Stanisław Dziwisz i mówi, nie na schody, tylko na prawo do salki. I tam żeśmy się już, można powiedzieć, tylko z naszą delegacją, z naszą pielgrzymką z Zielonek Ojciec Święty się spotkał, bo w środę po audiencji ogólnej spotkał się z księżmi z Niemiec, z orkiestrą z Holandii i z nami. Byliśmy tak ustawieni, także czas był ograniczony. Natomiast po prostu w tą sobotnią wizytę po mszy świętej, to spotkanie, no przeżyliśmy też również bardzo i już było całkiem, podchodził do każdego z nas, rozmawiał z nami i bardzo dobrze pamiętał wydarzenia z naszej parafii, pytał się o niektóre osoby, także, że po prostu było bardzo miło i bardzo miło to i ciepło wspominam to do dzisiejszego dnia i po prostu mam satysfakcję, że w życiu swoim spotkałem świętego.
Zielonki to mój dom.